Tym razem spotykamy się na historycznym, wyjątkowym odcinku Akademii Whisky. Dlaczego historycznym? Otóż jest to 50. odcinek Akademii Whisky. Nakręciliśmy do tej pory 49 odcinków, 50. Można by rzec, że obchodzimy złote gody. Premiera tego odcinka zbiega się w czasie z okresem przedświątecznym. Okres przedświąteczny to również końcówka roku. Zatem dzisiejszy odcinek poświęcimy resumé tego, co w tym roku nam udało się załatwić i zaprezentować Wam wszystkim. Dla przypomnienia, to są edycje, które w tym roku wydaliśmy pod naszą marką. Oczywiście one się pojawiły w trzech różnych seriach, ale dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, albo nawet jeśli nie po raz pierwszy, to nie sięgają historią do 2019 roku. Przypomnę tylko, że sam pomysł, idea rozpoczęcia takich limitowanych edycji tylko na rynek polski, sygnowanych przez nas, pojawiła się w 2019 roku. Chapterem pierwszym, którym była whisky Single Cask Glenfarclas 2008. To był początek. Teraz, jeżeli mówimy o roku obecnym, czyli 21, jeżeli mnie pamięć nie myli, w dniu moich urodzin, również w dniu urodzin Roberta Burnsa, bo jak pewnie pamiętacie, obydwaj obchodzimy urodziny tego samego dnia, czy on obchodził, już nie obchodzi, ja nadal obchodzę, 25 stycznia miała miejsce premiera naszego chaptera 10. Chapterem 10 był single cask Wino Barrique z destylarni Kavalan. Później mieliśmy również w pierwszym kwartale tego roku chapter 11, świetna, cudowna whisky Glenfarclas Single Cask, tym razem rocznik czy vintage 2002, pochodzący z First Fill Sherry Hogshead. Mieliśmy też premierę, przeskoczę na chwilę na naszą drugą serię, czyli Enigmę. Mieliśmy w tym roku także premierę Enigmy 3, była to, czy jest Caol Ila i następnie po niej pojawiła się czwarta Enigma, cztery w sumie do tej pory się ukazały, czwarta Enigma, którą była whisky z destylarni Tobermory, finiszowana w beczce po sherry Pedro Ximenez. Wspomniałem zatem o dwóch seriach naszych. Pierwszą w ujęciu takim chronologicznym była seria Chapter, później mieliśmy serię Enigma, no i w tym roku zaprezentowaliśmy nową z nich serię, którą nazwaliśmy Solar System, system słoneczny, i tą dla odmiany serię zapoczątkował znów single cask z destylarni Kavalan. Był to single cask z beczki po Maderze pod nazwą Venus. Później kolejny Solar System również z destylarni Kavalan, to była whisky z beczki po Porto, którą nazwaliśmy Mars. No i dosyć niedawno, 2 tygodnie powiedzmy, czy 3 tygodnie temu, premierę naszą miała najnowsza whisky, najnowsza single cask z serii Solar System, tym razem z młodej destylarni Spirit of Yorkshire, pochodząca z beczek po sherry fino, dosyć rzadkiej sherry fino. W zamyśle naszym było to, żeby serię Chapter skończyć na numerze 11 z wielu względów, głównie dlatego, że dla mnie numer 11 jest numerem czy liczbą szczęśliwą, natomiast to dzięki Wam, dzięki Waszym głosom, dzięki Waszym sugestiom, które próbowały nas przekonać, że nie ma co przerywać tak dobrej, tak udanej serii, postanowiliśmy ją już po festiwalu Whisky Live Warsaw, który odbył się 1-2 października w Warszawie, wznowić tą serię i wznowiliśmy ją. Pojawił się na rynku Chapter 12, genialna whisky z destylarni Clynelish, 1993 rok, która już, jak pewnie większość z Was wie, została dosyć umownie nazwana Antonówką. Zatem mieliśmy w tym roku 3 chaptery, mieliśmy 3 solar systemy i mieliśmy 2 enigmy. Nie wspominam oczywiście o edycjach, które się ukazywały jako Tudor House Exclusive, jak chociażby Bocian, czyli Glenfarclas 20-letni zabutelkowany z mocą beczki, których 300 butelek pojawiło się na polskim rynku. To jest nasz dorobek 2021 roku, <laughs> który się już kończy. Niedługo wchodzimy w nowy etap, w rok 2022, który będzie pełen niespodzianek, to Wam mogę obiecać. Będzie chyba jeszcze kontynuowana, mam nadzieję, seria Chapter. Będziemy też mieć nowe projekty, o których gdzieś tam na swoim fanpage'u facebookowym wspominałem. Jest już prawie gotowa seria Trylogia. Pojawią się też nowe pomysły. Myślę, że zaczniemy z ciekawostkami które z pewnością Was bardzo pozytywnie zaskoczą mniej więcej w połowie stycznia. No ale teraz czas na odpoczynek, czas dla rodziny i w związku z tym na zakończenie tego roku, na zakończenie 50. odcinka chciałem życzyć zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego z nadchodzącym 2022 rokiem, żeby jednak coś się w tym kraju zmieniło na lepsze, żebyśmy się czuli lepiej, funkcjonowali lepiej, żeby nam po prostu, Wam żyło się lepiej. Dziękuję Wam oczywiście serdecznie za zaangażowanie, za przywiązanie, za aktywność, za zakupy naszych produktów, chapterów, solar systemów i Enigm. Mam nadzieję, że wszystkie z tych naszych projektów, te wszystkie nasze edycje dały Wam sporo radości. Wasze kubki aromatyczne i smakowe zaakceptowały te wszystkie nasze wydania. W związku z tym będziecie z pewnością wyczekiwać kolejnych nowości, które, jak wspomniałem, pojawią się mniej więcej w połowie stycznia. Jeszcze raz wszystkiego dobrego na nowy rok. Jeszcze raz gorące podziękowania od nas za Waszą współpracę i za Wasze zaangażowanie i do zobaczenia w kolejnym 51. odcinku Akademii Whisky, który będziemy kręcić już po nowym roku w styczniu. Dziękuję, do zobaczenia.